Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie firmy projekt marketing kropka p l. Dzisiaj chciałbym pokazać, na czym polega moduł wiadomości dla wybranej wersji już domeny. A więc tutaj, jeżeli sobie przejdziesz w narzędziu Google Search Console do zakładki wiadomości, to tutaj dostaniesz wszystkie niezbędne wiadomości od Google dotyczące jakości Twojej witryny. Bardzo fajne jest, ponieważ Google wysyła do Ciebie jako właściciela strony internetowej różne powiadomienia, na przykład powiadomienia o usunięciu adresów U R L podstron w Twoim serwisie, powiadomienie o tym, że Twój serwis nie zawiera wersji mobilnej. Otrzymasz także powiadomienia, jeżeli Twój serwis nie zawiera protokołu H T T P S, czyli protokołu szyfrowania danych na stronie. Tutaj także będziesz otrzymywał powiadomienia odnośnie ulepszeń Google, zaleceń Google na przyszłość, ponieważ internet bardzo dynamicznie się rozwija. Przecież jeszcze dziesięć lat temu było nie do pomyślenia, żeby tworzyć wersję mobilną strony internetowej, a teraz, jak widzisz, jest to absolutny standard i konieczność, dlatego tutaj będziesz w wiadomościach otrzymywał powiadomienia od Google. Te wiadomości zostaną także wysłane na adres mailowy, który podałeś podczas zakładania konta Google Search Console, czyli w tym momencie na adres mailowy projekt marketing dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com.